No serdecznie Państwa witam. 26 marzec 2025 rok. Jestem przy następnej rodzinie pszczelej, ul numer 7. W sąsiedztwie ula piątki. Też tu wylotek jest suchy, mimo że był przymrozek w nocy. O kurda mać. Jak sobie poradzić? Jak sobie poradzić? Rodzina pszczela. O. W ten sposób zabezpieczyła się przed niskimi temperaturami. Mocno pszczoła poszła do ręki, a ja nie mam dymu. O, choroba wściekła. No muszę poczekać chwilkę, aby ten pierwszy impet ustał. Uuu, co one tu mają ramek. Ta jest ramka pusta. No proszę Państwa, tylko 10 kwietnia to jest ramka pusta i nic się tu nie zmieniło. Drodzy Państwo, po 10 kwietnia to już trzeba będzie dawać puste ramki, aby ciągły woszczyznę. Pszczół troszkę młodych się wylągnie, rodzina się wzmocni, rodziny się wzmocnią. No to jest ramka pełna. Trzeba będzie ją odsklepić, ale dzisiaj jest za zimno, żebym takie coś czynił. I tu są jajka. Tu już są jajka, nie wiem, czy to widać. Tak, z obu stron jajeczka. Także, drodzy Państwo, a jeszcze jeden plasterek zobaczę, czy one noszą co, czy nic.
Suchutko, nic nie noszą i piękny czerw. Proszę Państwa, proszę popatrzeć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na 6 ramkach czerw z tą ostatnią zaczerwioną. I ta rodzina nie wypuszcza ciepła na wylotek, bo wylotek nie zawilg. Tak, ta rodzina po prostu wiąże się od środka ula, w otworze wylotkowym i w ten sposób reguluje wymianę gazów bez wydmuchiwania, bez odmuchiwania zimnego powietrza. No i w ten sposób sobie radzi. No tych pszczół jest dużo w ulu, ale prawdopodobnie z tego powodu, że może one słabiej latają, słabiej wyszły w pole. Nawet choroba wściekła. Tak, tą ramkę włożę w środek gniazda. Bo teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak. Tą ramkę włożę w środek gniazda. Skoro matka już czerwi, to niech ma kolejny plaster. Lepiej będzie, gdy ten plaster będzie miała przy puli czerwiu, niż żeby miała czerwić na końcu ula. Tak, jestem właśnie ciekawy, jak ona na wylotku. Ale ta rodzina, ona taka nie była skłonna do Do lotów. No i drodzy Państwo, pomyślcie sobie, ta taka kolosalna rodzina, a ona ma tylko wylotek 1 cm kwadratowy. Rozumiecie? Pszczoła bez wentylacji. Pszczoła bez żadnej wentylacji. No tu tylko podmietę. No i wstawiam to. W sumie mają tak jak dwie ramki pokarmu i tam jakieś resztki. No ale wszelkie znaki na ziemi, na niebie wskazują, że rodzina musi nosić. No bo są przebłyski, chwilowe ciepła, noszą pyłek. Jak noszą pyłek, to jest i pokarm, jest i nektar. Tak, proszę Państwa, że to, że na wylotku podczas przymrozku jest sucho, nie ma mokra, nie zawsze świadczy o tym, że w ulu może nie być czerwiu, ale lepiej sprawdzić. No niestety, jak Państwo widzą, drugą rodzinę już taką oglądam i się okazało, że one całkiem inaczej gospodarują termiką. Jedne będą wydmuchiwać zimne powietrze od wylotka i jest problem, bo cały wylotek mokry, a inne potrafią tak obsiąść wylotek, że nie wypuszczą ciepłego powietrza na zewnątrz. Także same pszczoły mają, drodzy Państwo, różne techniki utrzymywania ciepła. No serdecznie się z Państwem żegnam.